La chanson s'appelle Le paysage après les banquets. C'est une parabole de situation de la Pologne au fin du XVIIIe siècle, le temps de diffusion de Pologne pour trois parties, pour les Prusses, Russes et l'Autriche. Et trois images symboliques, comme se comportaient des gens pendant cette situation tragique, assez actuelle maintenant. Et la dernière strophe de cette chanson, c'est la citation authentique d'un acte d'abdication d'un dernier roi polonais, Stanislas Auguste, qui est cynique et serviliste.
Nie ogryźli kości, nie dopili wina, resztek jedzenia szuka pies pod stołem. Na dębowym blacie obrana cytryna i suche pestki czereśni dookoła. Odeszli z damami o zatłuszczonych wargach do łożnic szerokich za ciężkie zasłony, gdzie biały pudel kraj krynoliny targa przez panią w rumieńcach za fotel rzucony. A w stolicy koronacja się zaczyna i król światowy pokazuje szyk, ale z obecnych nie wie jeszcze nikt, że na tortach dał napis Wiwat Katarzyna. Ksiąg nie doczytali, nie skończyli pisać, drukując hymny gorące epistoły. Jakby miały spoić pękniętych ścian rysy, gryzące pochwały, pochwalne gryzmoły. Odeszli do zajęć sennych, długotrwałych nad biurka za małe dla królewskich zaleceń, gdzie świtem pióra skrzypiące się łamały, a świece świeciły, by nic nie oświecić. A w stolicy Sejm kończy obrady, na rękach niesiony uśmiecha się król. Ambasadorowie nie zmieniają ról, wiedząc jak blisko od chwały do zdrady. Nie skończyli ostrzyć kos na sztorc stawianych, nie ruszyli zamków i sal pałacowych, nie powywieszali wszystkich zdrajców stanu, w ziemię pól bitewnych powgniatane głowy. Odeszli w sukmanach, kurtach i opończach, po dawnemu się męczyć nad nie swoją rolą. Ktoś powiedział, wiedziałem, że to się tak skończy. Na żer wyszły obce wojskowe patrole.
A król bez królestwa chodził na spacery, nie ze swojej kasy utrzymując dwór i nie wiedział jeszcze niepotrzebny chór, jakie kiedy i za co zalśnią mu ordery. Akt abdykacji. Imperatorowa i państwo ościenne przywrócą spokojność obywatelom naszym. Przeto z wolnej woli dziś rezygnujemy z pretensji do tronu i polskiej korony. Nieszczęśliwie zdarzona w kraju insurekcja pogrążyła go w chaos oraz stan zniszczenia. Pieczołowitość nasza na nic się nie przyda. Świadczymy z całą rzetelnością naszego imienia. Nie ogryźli kości, nie dopili wina, resztek jedzenia szuka pies pod stołem. Nie ogryźli kości, nie dopili wina, resztek jedzenia szuka pies pod stołem.